W jakiej wysokości, prawda? Obniżą o połowę i też konstytucyjnie Trybunał uzna, uzna, że jest to, że jest to legalne. Właśnie w ten przedwczoraj Trybunał znowu coś uznał, coś absurdalnego za całkowicie legalne. Już nie, nie pamiętam, co, co to było. Yy, aha, uznał, wiem co uznał. Uznał, że przedawnienie, że to, że to, że przedawnienie nie biegnie w stosunku do zobowiązań podatkowych, to jest zgodne z konstytucją. Że normalnie przedawnienie powinno być, ale z uwagi na to, że to są to przepisy szczególne, to w stosunku do zobowiązań podatkowych przedawnienie nie biegnie. I już. I to jest zgodne z konstytucją. Tak orzekł Trybunał Konstytucyjny. No, Trybunał orzeknie oczywiście, że obniżka emerytur połowy jest zgodna z konstytucją i rzeczywiście jest zgodna, no bo gdzie jest sprzeczna? No nie jest sprzeczna.
Już nawet w takim pięknym piśmie jak Przekrój bardzo wiele miesięcy temu powiedziano, że upadek zusu jest niechybny. Więc już jak w tak zastępczym piśmie ostrzegają nas i wysyłają takie y, sygnały, to znaczy, że przygotowują nas do bardzo poważnych ruchów, a pan Gowin y, y, jako taki liberał w P O, konserwatywny ponoć, y, powiedział w Młodzieży Kontra całkiem niedawno, że jest jak najbardziej liberałem, ale wiek emerytalny trzeba podnieść, a w innym spotkaniu określił to na co najmniej siedemdziesiąt pięć lat.
Jak ja to, jak ja to mówiłem, to, tak, tak. No. Konserwatywny podobno w dodatku.
Więc ten kierunek, o którym pan prezes powiedział, jest jasno zakreślony i że mu trzeba zrównać wiek kobiet i mężczyzn, a potem osiągnięcie jest całkiem dobry.
No tak, no. Wiadomo dokładnie, wiadomo dokładnie, panie Jacku, jak to będzie. Najpierw się wykorzysta idiotki feministki, które już wrzeszczą, że trzeba podnieść kobietom wiek emerytalny, żeby była równość, prawda, kobiet. Potem się powie, że kobiety żyją dłużej niż mężczyźni, bo żyją dłużej, więc kobietom się podniesie wiek emerytalny do lat siedemdziesięciu, a potem w ramach równości podniesie się mężczyznom też do siedemdziesięciu. I w ten sposób, i w ten sposób, prawda, uratujemy na jakiś czas, uratujemy ZUS. No, taka jest, taka jest sytuacja, tylko my tego się tak nie dopuszczamy. Ja w ogóle nie rozumiem, bo jak można, kobieta, kobieta idzie do pracy, ma lat dwadzieścia, prawda? I ona wie, że mając lat sześćdziesiąt dostanie emeryturę. Gdyby tego nie wiedziała, może by do pracy nie poszła, prawda? Ale nic. Teraz ona ma lat pięćdziesiąt dziewięć. I ona sobie planuje, że za rok dostaje emeryturę i pojedzie na wycieczkę naokoło świata. To wcale nie jest poza jej możliwościami. Jak ona sobie weźmie dwuletnią emeryturę, doda do tego na dwa lata z wynajmu mieszkania komuś na dwa lata, to naprawdę na wycieczkę naokoło świata tę niewiastę będzie, będzie spokojnie stać. I ona sobie postanowiła, z promocji wykupiła już bilet, a tu nagle się dowiaduje, że emeryturę dostanie dopiero w wieku lat sześćdziesięciu pięciu. Tak? No jak to jest?
Ona zawarła umowę pod przymusem, pod przymusem, ale to ona oczekuje od państwa. To państwo robiło przymus, nie ona. To nie ona wymusiła tę umowę, tylko państwo na niej, prawda? Należy. Ale ja mam drugie pytanie. No dobrze, powiedzmy, że ona się zgodzi na to, że pozwoli się obrabować dla dobra państwa, oczywiście. I jaką ona ma gwarancję, że jak będzie miała lat sześćdziesiąt cztery, to państwo jej znowuż powie, no niestety nie ma pieniędzy i trzeba podnieść ten wiek do lat siedemdziesięciu. Jaką ona ma gwarancję? Jak raz złamano zasadę, to dalej już wszystko jest możliwe. I dlatego ja występowałem rok temu przeciwko odebraniu emerytom, tym, emerytom ubeckim. Nie dlatego, że kocham ubeków, bo ubecy przecież mnie trzymali w kryminale, węszyli i tak dalej. Wcale ich nie kochałem, prawda, tych esbeków, yy, ale jeżeli raz zaczniemy odbierać jednym, to za chwilę odbierzemy drugim, a to członkom P Z P R u, a to członkom bratnich partii, a to komuś tam i tak dalej. Bo jak raz się zacznie odbierać emerytury, jeżeli raz uznamy, że państwo można odbierać emerytury, to już pójdzie. I zobaczycie państwo, że pójdzie. I dlatego właśnie protestowałem przeciwko zasadzie, mimo że naprawdę proszę nie, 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 nie sądzić, że ja kochałem, kochałem S B, prawda, U B czy tego typu podobne instytucje.
Proszę pamiętać, że kiedy wymyślono system emerytalny za Bismarcka, średnia, wiego, średnia długość życia emeryta wynosiła dwa lata wtedy, po przejściu na emeryturę.
No. Teraz w stosunku do mężczyzn też wynosi coś koło tego. Średni wiek emerytury człowieka jest sześćdziesiąt osiem lat, a emeryturę bierze w wieku lat sześćdziesięciu pięciu, więc ma trzy lata życia, ale kobiety żyją średnio siedemdziesiąt pięć, a mają emeryturę w wieku lat sześćdziesięciu, więc mają, pobierają emerytury piętnaście lat. Więc niech nikt nie mówi, że kobiety są krzywdzone, bo przeciwnie, dostają znacznie, znacznie więcej, mimo że emerytury mają niższe na ogół, ale pobierają znacznie, znacznie więcej średnio, średnio od tych emerytów, o czym feministki jakoś dziwnie nie mówią. Ale powtarzam, mówimy o feministkach, dlaczego nikt nie zauważa, jakoś te feministki nie zauważają, bo one krzyczą, że rządzą wszędzie męscy szowiniści, prawda, tego. Dlaczego one nie zauważają, że rządzą męscy szowiniści, a dają pieniądze na organizacje feministyczne? Prawda? Dlaczego te męskie szowinistyczne świnie dają feministkom tyle pieniędzy? No właśnie po to, żeby domagały się wyższych emerytur dla kobiet, wyższego wieku emerytalnego dla kobiet. No po to im dają, <laughs> powiedzmy jasno, prawda? Są to idiotki, które nie zdają sobie sprawy z tego, że są wykorzystywane cynicznie, prawda, przez, przez ludzi i, i tego, no bo one są gotowe tam wszystko. Taka jest prawda. Tak samo nawiasem mówiąc, nie wiem, czy państwo wiecie, że rządy i towarzystwa ubezpieczeniowe dofinansowują stowarzyszenia na rzecz eutanazji.
No po to, żeby yy, no, pozbyć się konieczności płacenia emerytom. Jeżeli uda się na przykład dwadzieścia procent emerytów skłonić, żeby w wieku lat sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu, prawda, dobrowolnie rozstawali się z tym światem, no to od razu fundusz emerytalny, prawda, odżyje. Przecież to nie o to, o to tylko chodzi. O to tylko chodzi, po to jest ta gadanina eutanazji, żeby nie płacić emerytur. Oni mówią o godności, o pogodnym umieraniu, prawda, godnej śmierci. Prawda? Proszę Państwa, nie dawajcie się nabierać na hasła lewicy. Oni zawsze mają piękne hasła. Na przykład zwierzęta powinny być traktowane tak samo jak ludzie. To oznacza, że ludzie powinni być traktowani tak samo jak zwierzęta. Czyli jeżeli chorego psa się usypia, no to z człowiekiem można zrobić to samo i to jest prosty wniosek z hasła, że zwierzęta powinny być traktowane tak samo jak ludzie, co jakoś nikomu do głowy nie przychodzi. Albo akurat hasło też piękne, wszystkie dzieci są nasze. To oznacza, że moje dziecko już nie jest moje, ono jest nasze. Prawda? Jak to taki, głosił taki wierszyk za komuny, bo to dziecię całego ludu, który rzucił feudalne pęta, bo to wynik wspólnego trudu robotnika, chłopa, studenta, <laughs> prawda? I tak dalej. Otóż, otóż yy, proszę Państwa, tak to właśnie jest. Yy, My chcemy, żeby dzieci były nasze, żebyśmy my byli nasze, nasze pieniądze, żeby były nasze, ale nasze. Poszczególnego człowieka. A do rządu, do budżetu, do Warszawy szły tylko niezbędne pieniądze. Pieniądze na wojsko, które jest w złym stanie, chcemy zwiększyć wydatki na wojsko, pieniądze na policję, która jest w marnym stanie i, i służby specjalne oczywiście, które też się kłócą i tam różne rzeczy się dzieją w służbach specjalnych. I proszę Państwa, na sprawy międzynarodowe, prawda, na, na jakichś urzędników. Nawiasem mówiąc, dowiedziałem się ze zdumieniem, że na urzędników idzie już dwa procent do budżetu. Jak ja byłem posłem, szedł niecały jeden procent. Czyli rośnie nam wspaniale. Coś, coś tam rośnie, no to jest jakiś, prawda, coś, coś tam rośnie. Żeby nie mówić, że nic tam nie urosło. I oczywiście to też zredukujemy radykalnie, ale to są w ogóle nieistotne sumy. Natomiast resztę budżetu zlikwidujemy. Po prostu go nie będzie. Od tej pory zamiast płacić dwieście złotych na szkołę poprzez, załóżmy, stację benzynową, izbę skarbową i tak dalej, prawda? Z czego szkoła dostaje, z czego szkoła dostaje załóżmy sto, to będziemy płacili na szkołę sto pięćdziesiąt bezpośrednio i szkoła będzie miała o pięćdziesiąt więcej, my o pięćdziesiąt mniej, a cała ta rzesza urzędników przestanie nam być do czegoś potrzebna. Czyli urzędnicy, wizytatorzy, kuratorzy, inspektorzy, prawda, tam tacy śmacy, ministerstwo, departament finansowy, minister finansów, to wszystko jest całkowicie nam zbędne.
To trzeba sobie zdawać sprawę. My chcemy to amputować. Tak było kiedyś. Proszę mi wierzyć, ludzie tak pytają, no dobrze, a co będzie, jak nie będzie tego państwowego aparatu? Proszę Państwa, przez cztery tysiące lat historii ludzkości go nie było. Przyrost naturalny był znacznie wyższy niż teraz. Medycyna była na znacznie niższym poziomie, a jednak jakoś ludzie masowo nie umierali. To jak teraz jest na znacznie wyższym poziomie i w każdym proste lekarstwo można kupić w aptece, to naprawdę ludzie nie będą masowo umierali, prawda? Nie martwcie się Państwo. Jest, jest wolny rynek w dziedzinie jedzenia, jakoś nikt z głodu nie umiera, prawda? No nikt nie umiera z głodu. To samo będzie i tutaj, prawda? Także spokojnie, my amputujemy tę całą operację i to chcemy zrobić.
Wynikiem takiego śmiesznego na przykład w służbie zdrowia połączenia pieniędzy publicznych i prywatnych jest, są sytuacje bardzo powszechne, kiedy człowiek idzie z jakimś problemem, okazuje się, że niezbędny jest zabieg. Owszem, proszę bardzo, ale zabieg jest możliwy za rok, bo taka jest kolejka. Idzie się do pana ordynatora prywatnie do przychodni, on jak najbardziej przyjmuje, raz, drugi i po tygodniu okazuje się, że miejsce jest na następny dzień. To jest nic innego jak ukryta łapówka. Teraz już dawana legalnie. Jeszcze parę lat temu nielegalnie, teraz całkowicie legalnie dajemy te łapówki.
No ale przecież to jest na całym świecie. W Kanadzie na przykład, w prowincji Saskatchewan, yy, okres, yy, okres czekania na operację katarakty oka to jest osiemnaście miesięcy. Operacja łąkotki czternaście miesięcy. Państwowym oczywiście tym, bo prywatnie zrobią na drugi dzień, prawda? I to jest normalne. Yy, to jest normalne. Yy, I pytanie, przecież był taki przypadek, gdzie, gdzie pan Goran Persson, premier Szwecji, miał, musiał mieć pójść na operację biodra, kości biodrowej, kości biodrowej i dumnie oświadczył, dumnie oświadczył, że nie pójdzie prywatnie, chociaż go stać, tylko jak każdy porządny obywatel skorzysta ze służby zdrowia. Jak się okazało, że ma czekać jedenaście miesięcy, to poddał się i zrobił prywatnie.
Niestety takie są koszty takiego systemu, jaki mamy. Ale na szczęście w tym roku mamy wyjątkową szansę wybrać zupełnie inaczej niż do tej pory. We wszystkich krajach Europy ostatnimi laty prawica idzie do góry. Nie dajmy sobie wmówić w tym roku, że zmarnujemy nasz głos. Zmarnowaliśmy nasze głosy już na S L D, na P O, na PiS. Wszyscy oni z bandy czworga rządzili. Teraz czas na nową prawicę, żebyśmy nie zmarnowali tak naprawdę naszych wielkich szans, żebyśmy wybrali jak Finlandia, jak wiele innych krajów, prawdziwy parlament, w którym konserwatywna prawica, chcąca naprawdę zmienić ten kraj, myślący o naszych dzieciach, Doszła do władzy.
No tak. No. Popatrzmy, popatrzmy Państwo na Austrię. W Austrią rządziło przez chyba sto lat. Rządzili na zmianę jacyś socjaliści chrześcijańscy, czyli chadecy, albo socjaldemokraci, z chwilową przerwą na narodowych socjalistów w okresie Adolfa Hitlera. Prawda? Czyli różnego rodzaju socjaliści. W herbie Austrii jest sierp i młot. Nawiasem mówiąc, pamiętam kiedyś, e, była w teleturnieju jakimś tam milionerów, milionerzy, była, mm, było pytanie, co jest w herbie Austrii? I padło tam pytanie, sierp i młot, coś tam, coś tam, coś tam. I człowiek dzwonił do przyjaciela i w ogóle nie podał sierpa i młota, bo był pewien, że to jest absurd. Otóż w herbie Austrii jest oczywiście sierp i młot. Austria jest krajem socjalistycznym, jak najbardziej, i rządzili nimi na zmianę chrześcijanie, socjaliści zwani chadekami i socjaldemokraci. A na obrzeżu wegetowała sobie F P Ö, czyli Wolna Partia Austrii, miała tam dwa procent, jeden procent, trzy procent i tak dalej. Ale z biegiem czasu dorwała się do kilkunastu procent, co myślę, że nastąpi w tych wyborach u nas co najmniej, kilkunastu procent, to wtedy bezpieka zrobiła rozłam w tej partii, ale powstały dwie partie, F P Ö i B Z Ö. I proszę Państwa, ostatni sondaż z maja pokazał, że F P Ö i B Z Ö w sumie mają większość w sondażach. Tam nie ma bandy czworga, tylko banda dwojga, prawda, w tej Austrii. To już absolutne, to jest, tam podział jest absolutny. Tam w Ministerstwie Leśnictwa każdy od ministra w dół jest chadekiem, a w Ministerstwie Kolejnictwa każdy ostatniego nastawniczego, <laughs> prawda, w tym jest socjalistą. To już taki podział jest tradycyjny. I, i ten, tak była podzielona Austria na klany.